Mleko jeszcze dla kotka. To mu narysuj mleko. Mamy rodzinkę i kotka, tak? Tam jest Dalusia taka malutka.
Mleko. A to jest tata, a to mama.
Tak, tu jest mama. Piękne dzieło.
A ja narysowałam też mleko dla kota.
Super. Dawno nie było. Naprawdę, jak na nas to dawno. Więc smażę placuszki. Dzisiaj żadnych takich fancy rzeczy. Jogurt naturalny, jajko, mąka, trochę cukru, proszek do pieczenia. Położymy na to jakieś przetwory, powidła, tego typu rzeczy. I będzie chyba całkiem spoko śniadanko. Wiecie co? Żeby się nie poddawać może tej szarości, stwierdziłam, że się pomaluję. Zwykle jakoś tak daje mi to kopa, sama nie wiem czemu. Ale no już tak mam, jak się troszkę odpicuję, to tak, wiecie, krok po kroku robię kolejne rzeczy. Mam tutaj mój podstawowy zestaw i w sumie zabieram się. Potem pójdziemy na...
I to jest.
Tak, to jest gąbeczka.
No.
Potem pójdziemy na jakiś spacer, o ile nie zacznie padać i myślę, że jakoś tak uda nam się ten dzień całkiem miło i przyjemnie spędzić. Ja to w ogóle muszę Wam powiedzieć, że Paulina, wysyłając paczkę i wkładając do niej czekoladę truskawkową z Wedla, z jednej strony nie lubisz?
Ja lubię taką.
Sprawiła mi mnóstwo przyjemności, a z drugiej strony po prostu no nieładnie, nieładnie, ja nie mogę się oprzeć.
Lubię. Lubię.
To jest jedyna czekolada, jaką mogę zjeść od samego początku do samego końca.
A ja lubię też.
Ja też lubię. No może jeszcze Nussbeiser z orzechami, ale tam raczej całej bym nie pochłonęła, a tą czekoladę po prostu nosem wciągnę.
Jest
Więc co, pod to składanie ubrań, które na mnie czekają. Ja w ogóle słyszę, jak one krzyczą i mówią, że czas najwyższy ściągnąć je z suszarki.
Kostka, tak wiecie, żeby się fajnie nastroić i ciśniemy. Jak widać, ja się podmalowałam. Nie wiem, czy nam wyjdą fotki nagrania, spacer, bo ja cały czas jak patrzę przez okno, to mam wrażenie, że zaraz się rozpada, ale tak wiecie, tak, że jak zacznie, to pewnie przestanie w środku nocy. Więc no kurczę, takie ryzyko wychodzić, no ale też wczoraj się kisiliśmy w domu, więc może dzisiaj jednak fajnie by było z tego domu wyjść, tak się dotlenić trochę. No ale co no, już taki czas będzie trochę ciężki, no ale przetrwamy. Uwierzcie mi, wiosna, nie obejrzymy się, a naprawdę znowu nadejdzie wiosna i będzie pięknie i ciepło i jakoś tak pozytywnie. Gdzie nas ten tata zabrał na spacer?
Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle go.
Idziemy całą familią gdzieś przed siebie. Lila fakt faktem mówiła, że chce do domu, więc umówiliśmy się na takie pół godziny, chociaż tuptania złapiemy trochę powietrza świeżego i najwyżej wrócimy do domu. Zobaczymy. Na pewno <laughs> zostaję znowu z dwójką dzieci, bo Lila nam coś nie może się w pełni tak wyleczyć z kataru. Już myślimy, że jest wszystko fajnie, spoko, a ten katar coś wraca, ale ja też czuję, że znowu mi zatoki siadają. Jeszcze nie ma tragedii, ale zgaduję, że to jest już, wiecie, tylko kwestia dni.
Babci, pudełko cieplina, kałka, siki, bułki, chlebki, mleko i jajo.
I sklepa, chleb.
Cześć! My tak przy poniedziałku jedziemy wydać trochę kasy. Kurczę, wzięłam kartę.
I jeszcze będę cały dzień i
Dobra, mam. Jestem twoją księżniczką królewną. Widzicie, jak mnie dziecko komplementuje. Tak, uciekamy do Biedronki po jakieś takie drobiazgi, banany, jakiś tam jogurt, parówy, bo było życzenie.
Bo nie mamy panu.
No nie mamy parów, więc jedziemy po takie drobiazgi. Duże zakupy to dopiero nam się szykują w przyszłym miesiącu, bo tak zawsze staram się na początku nowego miesiąca pokupować różne rzeczy, ale to o tym w sumie będzie oddzielny film, bo było dużo zapytań o takie kupowanie i potem gotowanie z tego. Ja tam swego czasu Wam nagrywałam tego typu rzeczy. A teraz przygotuję to, ale w takiej troszeczkę rozwiniętej formie. Więc tak, będziemy jechać. Mam nadzieję, że uporamy się z tym szybko, wrócimy i Daluśkę odkładam na drzemkę. Także takie plany. Zakupy przyniesione. <clears throat> I tutaj powiem Wam, że miałam tego nie robić, ale złapałam książkę świąteczną 12 niedokończonych snów. To znaczy, mam taką nadzieję, że to jest książka świąteczna. No tak, zimowy wieczór, więc wyniosła mnie 5 złotych. I no mam kilka takich świątecznych książek, ale powiem Wam, że ostatnio czytanie mi idzie naprawdę bardzo dobrze. Tak lubię się naprawdę zagłębić w książki. Więc pomyślałam, że może taka jedna ekstra nie zaszkodzi. Że to zawsze mogę się potem książkami, wiadomo, z Wami podzielić. Więc wzięłam coś takiego i jakieś takie podstawy podstaw, właśnie te banany, parówki, chleb, mokre chusteczki, jakieś tam serki takie, wiecie, które standardowo u nas się pojawiają. Mleko bez laktozy. Ja jeszcze cebulę wzięłam do obiadu i tak, Lila nie lubi cebuli, mówi tutaj, że nie lubi cebuli, że jest ble. I wzięłam jeszcze znicze. I tutaj Lila pokazuje, że wzięłam jej też kapelusz. A założysz ten kapelusz? Ale czarownica. Super, dobra, baw się, ja tutaj zaraz poogarniam. Baw się, pięknie się bawisz.
Jestem czarownicą.
Tak, i powiem Wam, że wstępnie plan był taki, że dzisiaj też, żeby się naładować pozytywnie energią, zrobię sobie make-up. Ale po prostu głowa mi zaraz trzaśnie. Zatoki znowu mi się odzywają. Już Wam mówiłam, że to jest po prostu coś, co potrafi mnie wykluczyć z takiego normalnego funkcjonowania. Więc zrobię sobie zaraz inhalację.
Naprawdę czasem to mi przynosi taką ulgę. A w związku z tym, że będę sobie robić inhalację i się zaraz rozmarzę, no to wiadomo, że nie będę
Lobby.
sobie robić makijażu, bo po prostu wszystko by spłynęło. I zabieram się za ciąg dalszy. Poodpalałam jakieś pralki, zmywarki.
I byłam trochę w sklepie i kupiłam Halloween.
Tak, Lila była w sklepie i kupiła Halloween. Dobra, bierzemy się, bo tak nie mogę na to wszystko patrzeć. I tak powiem Wam, że tego typu olejki to są po prostu w ostatnim czasie moi wielcy przyjaciele. Tutaj mamy eukaliptusowy z Bosfery, ale i tak najbardziej sztosowy jest, zaraz Wam pokażę. Najlepszy jest chyba ten. Tutaj mamy miks różnych olejków i jakoś tak naprawdę powiem Wam, że moim zdaniem super czyści ten nos. Któregoś dnia miałam po prostu taki ból, że zaczęłam płakać, ale poinhalowałam się trochę i naprawdę po prostu jakby ręką odjął. Jeszcze mam taki myk, że na przykład do świecy, akurat do tej, która nie miała takiego zapachu, też właśnie wlewałam kilka kropli i wiecie, jak ten wosk się roztapiał, to przy okazji unosił się zapach tego olejku i to też była powiedzmy taka inhalacja. No a teraz wyrzucam już tą świecę, bo jak widać jest do cna zużyta. Jeszcze tutaj Wam pokażę, bo wczoraj była u mnie sąsiadka, znaczy była, nie była, zapukała po prostu i przyniosła gazetkę od siebie z pracy. Tutaj powiem Wam, to jest taka gazetka odnośnie już, kochanie, zdrowego żywienia. Są tutaj różne takie ciekawostki, ale jest też masa przepisów właśnie takich mocno sezonowych, czyli jak mamy jesień, to wiadomo, jabłka, śliwki. I naprawdę niektóre tak sobie obserwuję. Oczywiście pewne składniki są takie mocno specyficzne, ale możemy je naturalnie powymieniać i stworzyć coś takiego innego, naprawdę bardzo smacznego. Zupę krem bardzo lubię, więc tutaj mamy zupa z kolorowych słodkich papryk. Faszerowane papryki bardzo lubię, więc zawsze jak wychodzi nowe wydanie tej gazetki, to mi po prostu przynosi, za co jestem jej bardzo wdzięczna. Bo wiecie, zawsze można odkryć jakiś tam nowy smak. A ja szczerze mówiąc, właśnie zamiast iść w kierunku takich tych sprawdzonych rzeczy, to częściej eksperymentuję. Dzisiaj w ogóle będę robiła takie ala danie meksykańskie, bo mięso mielone mamy zamrożone, więc wyjęłam jedno, do tego wskoczy chyba cieciorka, bo akurat nie mam kukurydzy, więc to wrzucę. Wiadomo, jakaś przesmażona Cebula, trochę czerwonej fasoli, do tego ugotuję kaszę, też mam różne kasze pod ręką, także coś takiego będzie zalane sosem. Lubię takie, wiecie, w miarę szybkie rzeczy, a też zauważyłam, że dziewczynom tego typu dania właśnie z kaszą bardzo smakują, więc no nie ukrywam, że idę w kierunku tych rzeczy, które one jedzą, bo tak pulpeciki też mi pięknie zjadły, ale już na przykład schabowy jest dla nich taki, no nie bardzo, więc no raczej póki co jednak patrzę na to, co one są w stanie mi zjeść. I chyba Wam nie mówiłam, kupiłam dzisiaj twaróg, bo mam jeszcze trochę ziemniaków z jakichś tam poprzednich obiadów. I po prostu zrobię takie kluchy leniwe z bułeczką, tartą, z masłem. Nie wiem, czy znacie tego typu dania. U mnie dosyć często było. Takie lekkie raczej. Więc no coś takiego im przyrządzę. To jest miękkie, takie delikatne, nie trzeba jakoś szczególnie gryźć, więc myślę, że to będzie to. Znalazłam taki sos z Mutti. Tutaj są różne warzywa, jakiś bakłażan i tak dalej. A w sumie moje danie wygląda póki co w ten sposób. Tak jak mówiłam, cebula, cieciorka, czerwona fasola. Zaraz to wszystko zaleję i doprawię jeszcze według tam własnego smaku, chociaż mnie z tym doprawianiem to różnie bywa. Boję się zawsze, że przydobrze. I w sumie mam jeszcze jedną paczkę kaszy gryczanej prażonej. Bardzo lubię kaszę gryczaną. W ogóle kiedyś był taki program Wiem, co jem. To z tego, co pamiętam, chyba kasza gryczana była taka najzdrowsza. Ale też wiem, że chyba najmniej ludzi lubi kaszę gryczaną. Jedziemy do Szczytna. <clears throat> Tak przypuszczałam, że dostanę informację, że paczka na mnie czeka. I faktycznie jest już gotowa do odbioru. I co u nas niestety w mieścince na Orlenie paczek nie można ani nadawać, ani odbierać, więc zawsze muszę podjąć decyzję, czy wolę jechać na Olsztyn, czy na Szczytno. Ale jakoś tak szczerze mówiąc wolimy chyba to Szczytno. Jest bliżej, szybciej się jedzie, jakoś tak ta droga też jest taka przyjemniejsza. Słucham! I co potem Wam pokażę, o ile jeszcze mi pogoda, światło i wszystko pozwoli. Co takiego jest w środku. Bo w sumie tam są takie dwie rzeczy, na które najbardziej czekam. Po pierwsze sweterek w liski dla Daluśki, a po drugie taki kombinezon ocieplany. Już tak pomyślałam, że wiecie, zaraz będzie ten czas właśnie, żeby te kombinezony zakładać. Może jeszcze nie takie grubaśne, zimowe, no ale <clears throat> coś właśnie takiego zabudowanego i na nogi, i na, wiadomo, resztę ciała. Nawet jak jest deszczowo, to taka rzecz naprawdę bardzo, bardzo się przydaje. Lila ma i kombinezon taki, powiedzmy, przeciwdeszczowy i ma taki ciepły, bawełniany, który czekał na nią 2 lata chyba jakoś, nie?
No, chyba jakoś tak 2 lata na nią czekał, bo kupiliśmy go na wyprzedaży w Lidlu, jak Lila miała 2 miesiące w rozmiarze 86, więc wiecie. No, ale przydał się w końcu, także super.
Tak, przebrana za Zorro.
To jeszcze nagrajmy tą dbałość o drobiazgi. No, przyszłyśmy sobie trochę na górę. Lila siedzi w swojej części, a my siedzimy w sypialni jeszcze. Zmieniłam pościel i u nas, i u dziewczyn.
Mamo.
Więc myślę, że będzie mi się dobrze spało. Tak?
Tak.
Będzie się dobrze spało?
Tak.
Poczytamy kicie kocie? Gdzie jest kicia kocia?
Tu.
To jest Nunuś, a gdzie jest kicia kocia? Mhm, a gdzie piesek? Gdzie się piesek schował? O, tu już się piesek schował. A jak robi piesek? Pięknie. A to kto to tu jest?
Kuku.
Kuku? A gdzie rybka jest? Pamiętasz, gdzie się rybka schowała? Poszukamy rybki? Gdzie ta rybka? Gdzie ta rybka może być? Oj, chyba tutaj się schowała. Jest rybka ból, ból, ból.